Pastila ze śliwek. Doprowadzamy śliwki, miksujemy, doprowadzamy do wrzenia. Później wlewamy tą masę na cienko do czegoś takiego. O, oby było cieniutko. Wysycha to na słońcu w jeden dwa dni. Robi się z tego taki plasterek. Taki cieniutki, cieniutki. O. Potem to się tnie i się robi, i zwija. I powstają takie, no powiedzmy, cukierki, które można przechowywać bez lodówki, bez niczego. To jest suche, to jest same witaminy. Proszę bardzo, proces. I można na zimę sobie robić to z jagód, z wiśni, co tam popadnie, z porzeczki. No nam akurat popadli śliwki. To robimy. Takie smaczne i zdrowe cukierki.